Ministrowi Wrochnie, właśnie w sprawach granicy ministrowi Siemoniakowi. Jak było? Po prostu, po pierwsze włączyliśmy to do każdej dyskusji. Po drugie pokazywaliśmy mapę. Po trzecie podawaliśmy dane. Po czwarte zrobiliśmy dodatkowe seminarium na ten temat, gdzie pokazaliśmy filmiki z granicy. Po piąte dzieliliśmy się osobistymi wrażeniami. Ja jeżdżę na tę granicę, byłem ostatnio już kilka razy, opowiadałem o tym, po prostu w normalnych słowach opowiadałem o pracy żołnierzy, pracy strażników granicznych, którzy pilnują tej granicy i pokazywaliśmy, jakie ma znaczenie nasza efektywność w obronie tej granicy. Podkreślaliśmy, że jest to kwestia kontynuacji także polityki poprzedniego rządu. Mówiliśmy o tym, że rząd Donalda Tuska przykłada do tego dużą wagę. Pokazywaliśmy, jakie są tego koszty. Pokazywaliśmy, że to jest kluczowy argument do tego, by traktować tę część Europy, mam na myśli flankę wschodnią i wschodnią część Polski, jako fundamentalną z punktu widzenia wzmocnienia obecności amerykańskiej w naszej części Europy. Pokazywaliśmy, że to jest nasza odpowiedzialność za wschodnią flankę NATO, za wschodnią granicę Unii Europejskiej, nie tylko za nasze sprawy. I to, muszę powiedzieć, działało. Był to jeden z najmocniejszych argumentów całościowo patrząc. Widziałem, że informowanie o faktach, pokazywanie także prezentacje filmików, także podawanie statystyki, to naprawdę robi wrażenie.